No siema, Damian z tej strony i opowiem wam historię. O ile jeszcze o tym nie słyszeliście, to 20 czerwca miała miejsce impreza pod szyldem Beast of the Bench, gdzie Julius Maddox podchodził do kolejnego rekordu w wyciskaniu leżąc row. 800 funtów było granicą, której nie przekroczył żaden zawodnik. Właściwie to 800,3 funta, czyli 363 kg. Mówimy tutaj cały czas o wyciskaniu bez sprzętu. Wielka publiczność, team, sędziowie, zawodnicy, relacja na żywo w telewizji ESPN, stream na kanale Rogue Fitness, swoją drogą na kanale Juliusa też jest stream z tej imprezy. Nawet wielki Ed Coan został zaproszony jako gość. Trudno sobie wyobrazić piękniejszy moment dla zawodnika takiego jak Julius Maddox, również dla jego fanów oraz dla pasjonatów sportów siłowych. Taka impreza to mogła być naprawdę wielka chwila. I co? I gówno. Ktoś założył z jednej strony o jeden czerwony talerz za mało i wszystko poszło się jebać. Celowo nagrywam ten materiał tak, tak późno. Minął ponad tydzień od tamtych wydarzeń. Powiedziano już wiele. Nie zapowiada się na razie, by coś więcej wypłynęło na wierzch w tej sprawie. Zanim w ogóle zacznę komentować całe zajście, może najpierw przybliżę nieco <laughs> tą potężną sylwetkę obecnego rekordzisty świata w wyciskaniu leżąc bez sprzętu, bo wydaje mi się, że niewiele jest informacji, zwłaszcza na polskich social mediach, odnośnie historii tego człowieka. Julius Maddox urodził się w maju 1987 roku w Kentucky. W szkole średniej, jak to zwykle bywa z takimi wielkimi schabami, zabrał się za futbol amerykański. Ale nie jest to kolejna piękna historia sportowca związanego z aktywnością fizyczną od najmłodszych lat. Julius przechodził depresję, uzależnienie od leków, miał problemy z prawem, w końcu musiał wybrać między odsiadką a odwykiem i programem resocjalizacji. Wybrał to drugie i bardzo dobrze, bo tak wpadły w jego wielkie łapska ciężary i zaczął ciężko trenować.
Raz w zakurzonej piwnicy, gdzie trenował z ziomeczkami, załadował dosłownie wszystkie talerze, jakie mieli i wycisnął to na dwa razy, a to już wtedy było grubo ponad 500 funtów. Postępy szły jak szalone, a sam Julius przyznał, że jedną z jego wielkich inspiracji był C.T. Fletcher. 31 sierpnia 2019 roku Julius Maddox pobił rekord Saryczewa, wyciskając 335,5 kg. Pamiętam, że były pewne wątpliwości odnośnie lokautu, ale już 17 listopada poprawił ten rekord, wyciskając 337,5 kg z techniką godną pozazdroszczenia. Z kolei w marcu bieżącego roku w Ohio na Arnold Sports Festival Julius wycisnął 770 funtów, czyli 350 kg. A dojście do tak imponującego wyniku zajęło mu nieco ponad 7 lat. 7 lat. Niektórzy po 30 trenują. Dobra, lecimy dalej. No, potem był już tylko jeden cel. 800 funtów, do czego się cały czas przygotowywał. Oczywiście dopóki nie spieprzono sprawy. Przejdźmy sobie do głównego tematu dzisiejszego odcinka, czyli tak, mamy 20 czerwiec, przychodzi czas tej wielkiej imprezy. <clears throat> Jak już wcześniej wspominałem, Beast of the Bench. Julius jest przygotowany, jak sam mówił, był gotowy na to, żeby wycisnąć te 800 funtów. Zresztą 800 funtów to było jego drugie podejście. Opener poszedł jak po maśle, tam było ponad 320 kg, wyglądało to jak nic. Już na drugim podejściu zdecydował się zaatakować rekord. No i wtedy właśnie okazało się, że zabrakło jednego talerza po prawej stronie. To teraz wyobraźcie sobie, jakie to było niebezpieczne dla niego. Tam prawie nie spadł z ławki. Musieli to złapać. W ogóle się zastanawiam, cholera jasna, no zastanawiam się, jak to się mogło stać. Było już sporo wypowiedzi, sam Julius się wypowiadał i ciężko mi w ogóle przechodzi to przez głowę, W jaki sposób można coś takiego zrobić, nie? A raczej nie zrobić. Policzyć talerze. To jest cholernie ważne. Ja sam pamiętam, no zdarzało mi się, prawda, pomagać komuś, asekurować kogoś. To sam kilka razy sprawdzałem, czy na pewno z jednej i z drugiej strony jest wystarczająco dużo obciążenia, czy nikt się nie pomylił, nie? Liczy się takie rzeczy 2-3 razy, zwłaszcza jeśli chodzi o rekord. I nawet cholera, jakiś komar mi tu lata. Przepraszam was. Nawet pomijając fakt, że to jest niebezpieczne dla zdrowia, można sobie coś zrobić, połamać sobie coś. No to jednak fakt jest faktem, że podejście pod maksa to jest często jeden strzał, który możemy zrobić w ciągu dnia, czasem w ciągu tygodnia. Im bardziej ktoś jest zaawansowany, tym więcej musi dochodzić potem do siebie po takim maksie. Jeżeli nie dopilnujemy ciężarów, to po prostu zepsujemy człowiekowi zawody. To już jest wystarczający powód, żeby tego dopilnować. Poza tym, tam już nie jedna osoba zauważyła, że na ziemi walało się mnóstwo magnezji. Nie wiem, no ktoś pomyślał, że fajnie będzie rozsypać magnezję na ziemię, żeby się tak nie ślizgać. Być może ta podłoga faktycznie była śliska, ale taka gruba warstwa magnezji ani na ławce, ani na podłodze nie jest czymś dobrym, bo może po prostu zamiast dać większe tarcie, to zadziała w pewnym momencie jak talk, jak jest tego za dużo, prawda? No. Także tutaj jest kolejna rzecz. Straszny burdel, straszny, potworny burdel. I nie ma nikogo, kto by się poczuwał do odpowiedzialności za to. I oczywiście nie chodzi mi tutaj, żeby teraz robić jakieś polowanie na czarownicę. Za oceanem, no, niewiele z tego wynikło. Nawet dyrektor całej imprezy nie ma sobie, powiedzmy, że nic do zarzucenia. O ile dobrze zrozumiałem, to on się nie poczuwa do odpowiedzialności za to zajście, za to, że założono źle te ciężary. Sędziowie tego też nie zauważyli. Ktoś tam nawet czepiał się Eda Coana, myśląc, że to jest główny sędzia. On był tam tylko gościem. Kto inny sędziował, z tego co wiem.
Ach, no straszne, straszne. No, oczywiście nie ma co wymagać od Juliusa, że sobie nie stanął najpierw i nie policzył talerzy, bo to jest ostatnia rzecz, jaką powinien robić zawodnik nabuzowany i skupiony do tego, żeby pobić rekord świata. Od tego powinni być odpowiedni ludzie, jakiś trener, ktokolwiek zaufany, kto po prostu podejdzie do tego jak należy. A to przecież nie jest nic trudnego, to jest raptem policzyć parę talerzy. Nie będę się wyrażał. Ale już się nabluzgałem. Także ten. Z czego to mogło wynikać? Prawdopodobnie była to zwykła, głupia ludzka pomyłka. Być może chodziło o, wiecie, o taką rutynę i pewność siebie. Chociaż cholera jasna, nie wiem. Nie wiem, czy można nazwać rutyną sytuację, kiedy zaraz nadejdzie historyczna chwila i ktoś będzie chciał przebić taką barierę, jakim jest ponad 800 funtów. No, niestety nie wiem, no wykluczam tutaj to, chociaż mogło się tak zdarzyć, mógł ktoś po prostu podejść do tego lekkomyślnie. Była załóżmy jedna osoba, która to zakładała, wiecie, jest takie podejście, że no kurde, no już zakładałem tyle razy te talerze, na pewno się teraz nie pomylę. No ale niestety. I to mnie też zastanawia, bo jak są zawody, to się też każdy talerz z osobna waży, czy na pewno jest taki jak trzeba, się sprawdza wszystko. Kilka razy się sprawdza sprzęt, ogląda się owiki zawodnika, takie tam duperele. No ale nikt nie zweryfikował, czy bicie rekordu będzie przeprowadzane na sztandze o odpowiedniej wadze. No bo siłą rzeczy na sztandze było mniej. Z jednej strony. To mnie zastanawia, nie? Także no, taka trochę <laughs> historia jak z jakiegoś filmu Barei, szczerze wam powiem. Oby się to więcej nie powtórzyło. Chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na to, w jaki sposób zachował się sam Julius Maddox. Wiele osób, myślę, że wpadłoby w furię po czymś takim. Widać było po nim, że był co najmniej zirytowany, ale nie robił żadnych publicznych scen, na nikogo nie krzyczał.
Przynajmniej tyle wynika z tego całego nagrania. Po prostu przygotował się do trzeciego podejścia, również na 800 funtów. No i niestety tego już nie zrobił. Ale jak wynika potem z jednego nagrania, zdaje się na Instagramie dał taką relację, to że jest po prostu kontuzjowany po tym zajściu. Musiał sobie ogarnąć klatę, ogarnąć plecy, że całą prawą rękę ma opuchniętą i czuje się, jakby go rąbnęła ciężarówka. Potem, kilka dni później, również na swoim kanale YouTube'owym opowiada o całym tym zajściu. Akurat filmy dam w opis, dam właśnie wypowiedź Juliusa. Po tym wszystkim dam również pełen stream do imprezy, ale nie z ESPN czy tam z Rogue'a, tylko właśnie wrzucę wam link z kanału Juliusa Maddoxa. Wydaje mi się, że te parę wyświetleń mu się jak najbardziej należy. Cóż mam do dodania? Takie rzeczy w ogóle nie powinny mieć miejsca. Parę lat temu pamiętam, że też była wielka imba, zdaje się też w USA, były Mistrzostwa Świata w trójboju siłowym i tam paru zawodników ucierpiało przez bardzo złą ekipę asekuracyjną. Ludzie po prostu nie mieli ani siły, ani pojęcia, co robią i ci, którzy palili podejścia, no byli narażeni nawet na poważne kontuzje. Sport może i niszowy, ale wydaje mi się, że organizatorzy powinni to minimum bezpieczeństwa przynajmniej zapewnić zawodnikom, bo to jest zwykłe BHP. To jest zwyczajne BHP. Budkę z kebabem można zamknąć za jakąś pierdołę. A tam póki co nie ponosi nikt odpowiedzialności, nie ma żadnej kontroli, nic zupełnie. Dla mnie to jest niezrozumiałe. Oczywiście też nie sądzę, żeby było cokolwiek robione intencjonalnie, bo to naprawdę to była tak durna sytuacja, że nie wiem, że istniało duże ryzyko, że jednak ktoś zauważy, że jest za mało krążków po jednej stronie, bo to było widać. Nawet sobie możecie się przyjrzeć na YouTubie, jak to wygląda. Tutaj też postaram się powrzucać screeny. Także Resztę zostawiam wam do przemyślenia. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. I tyle. Wpadajcie do opisu, bo tam wrzucam linki, kontakt i tak dalej. Dajcie łapkę w górę. Jak nie subskrybujecie, to subskrybujcie. Dzięki, na razie, hej.